Hejka, jestem Mrożonka, a dzisiaj ze mną jest...
Alololo. Dzień, czekaj. Dzień dobry.
I?
I Julia
Malinka!
Kurde, Malinka...
Żugaj.
Z opóźnieniem trochę to było.
I Julia
Dobra, nieważne.
Co to jest za filmik?
Żugaj.
Cicho, bądźcie... No, taki śmieszny filmik, co się czepiasz? Olusia jest sobą.
Też się ciekawe.
Olusia jest sobą. No nie mówimy, kim jesteśmy.
Ale czy ja powiedziałam?
No.
Jak? Gdzie, kiedy?
No przed sekundą powiedziałeś, że jesteś szeryfem.
Tymczasem, tymczasem ta ona, która próbuje mnie podejść y, za pleców, ale coś jej nie pykło.
Ale ej! No nie wytrzymię!
Ale nie drzyj się, Malina. Ja się teraz pewnie drżę. Pewnie ja się teraz drżę.
Nie wytrzymię!
Ej, no dawajcie.
Prób- no co, próbowałaś mnie uciąć z pleców, no to ci oddałam, nie?
Nie mówimy, kim jesteśmy, bo ja usłyszałam, że Olusia powiedziała, że jest szeryfem. No i faktycznie była szeryfem. To raczej mi się nie przesłyszało, co?
Ja nie mówiłam nic.
Ta, na pewno. Nie wiem, co sprawdzę później na nagraniu.
Witaj.
Może jestem faktycznie głucha.
Witaj.
Witaj.
<laughs> Żegnaj, na razie, do zobaczenia. Do zobaczenia.
I ta Malinka to coś odwala, żeby być śmieszna na fejkowo.
Nieprawda.
To na pewno, no. To jakiś tuturutu, tak to byś normalnie nas się czepiała, że my mówimy witaj i żegnaj. Zostaw mnie, pani z kotkowymi uszami, jakimi ja mam.
<coughs>
Patrzę na was.
Kurde, felek.
<laughs>
Kartofelek.
Zostaw mnie!
Ej. Jezu, przestań, Ola.
Jestem syreną ratunkową jakąś.
Ej, ja słyszę, ja słyszę ino jak Malina klika tą myszką.
Ja też, serio.
Jezus. A, Jezu, po co ja shift locka?
Ej, po malince, po malince się da rozpoznać jedną rzecz, której malinka na pewno nie zmieni. I ty, mrożonka, wiesz dokładnie co.
Tak, dokładnie.
Żegnaj, czekaj, żegnaj. Że, że ona jak jest murderem, to zawsze ona tak mega ma głośną myszkę i ona słychać jak ona klika.
Pomachaj. To, to, to zawsze, to zawsze, to zawsze to tak słychać, jakby ona robiła tak.
O tak? O tak?
No, ona tak...
Myszkę przy samym mikrofonie, kurde.
<laughs> No. Kurde, ja nie wiem, gdzie ja mam mikrofon. To mam problem.
Ja mam w słuchawkach.
A, bo to słuchawki, a ja na kompie to ja nie mam pojęcia, gdzie są wbudowane mikrofony. Muszę... Nie pisz, bo nam odcinek wysadzi z decybeli.
Popsujesz odcinek.
Nie, nikt nie psuje odcinka.
Nawet pani Marudna.
I będzie tylko takie coś.
Nawet sensei Marudna.
Sensei Marudna.
Cicho!
Sensei Marudna.
Sensei Marudna. Ja wiem już, kim Malinka jest.
Cicho bądź!
Wydarła się, kurde! No jak, no jak ma być cicho, jak ty, kurczę, na początku rundy się wydarła, wydarła się...
A to akurat ja? To akurat ja się wydarłam.
Mrożonka! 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 Mrożonka, dasz radę.
Co się dzieje?
Wygrasz z, wygrasz z jakimś tam, nie wiem kim.
Z tobą. Wygrasz ze mną, mrożonka. Tak, jestem Julką i wygrasz ze mną na pewno.
Mhm.
<laughs>
Opuściło mnie wszystko. Nikogo tu nie ma. Tylko ten biedny trupek.
Nikogo tu nie ma? A gdzie się nasza Ola chowie?
Ja widzę tylko trupka. Nawet nie mów, bo się znowu na ciebie zrejdżuję, że, że mówisz.
No, no Ola, to teraz mówiłaś tak jak Ola, bo Ola zawsze. Ktoś mówi i se krzyczy na cały głos.
Olusia się pewnie kampi.
Nieprawda, ja nie kampię.
No na pewno.
Ja sobie odpoczywam.
No gdzie?
Odpoczywasz i nic nie robisz.
No dosłownie.
Tak.
Nieprawda.
Tak. A co ja teraz robię? Co ja teraz widzę na spektajcie?
Że sobie odpoczywam.
No właśnie.
Ja chyba nie
Że sobie odpoczywam, bo jestem zmęczona. I mrożonka właśnie przeszła prawie, że obok mnie. Nie no, żartuję.
Nieprawda, teraz będzie chodzić obok ciebie.
No kurde! Co za... Nie no, dobra.
A ja nadal nie wiem, gdzie ty... Ja nadal nie mam pojęcia, gdzie ty możesz być.
Julka, cicho.
A, o. O, kibelek.
Mhm, taki bardzo czyściutki, nie?
No, bardzo. O, minuta została. Mm. No, wyparowała.
Cicho bądź, Malinka!
Ja gdzie ona jest? Ona jest tam. Nie, nie. Jezu, y, chłodziarka. Mrożonka.
<laughs>
Nie. No gdzie ty?
Schowałam się w miejscu, które ci się mega spodoba.
W miejscu, które mi się spodoba. Gdzie? W lodówie? Mrożonka? Nie.
Tam, tam, gdzie, tam, gdzie ty byś na pewno, to, to jest twoje środowisko naturalne tak zwane.
Jakie środowisko naturalne? Dobrze się czujesz? Gdzie ty jesteś? Gdzie ona była?
Mrożonka.
You welcome! You welcome!
Gdzie ty jesteś? Coś tu robiłaś?
You welcome!
Coś ty zrobiła? Gdzie? Nie widziałam.
W chłodziarce.
Olusia, nie kamp się. To jest kampienie się.
Ale co, kurde, nie umiem być szeryfem, no to se siedzę. Kurde, nie znoszę tej roli.
O, ale bujam.
Nie znoszę tego niebieskiego czegoś.
Czego?
Uuu, uuu.
Czegoś na pewno.
Nie wytrzymię zaraz.
Witaj.
Jak nie zabijesz, to się
Na oku. Ej, Malinka.
Co?
Chodź, chodź przy kominku posiedzieć. Tylko jak jesteś, no to nie zabijaj mnie, proszę. Nie zabijaj mnie, proszę.
Ale ja wiem, co jest. Ja...
Nie zabijaj mnie, proszę, ja chcę tylko przy kominku posiedzieć.
Ale ty mnie chcesz zabić, jak zawsze.
Nieprawda!
Nie, zabij sobie mrożonkę.
Dzięki. Dzięki, mrożonka, jesteś bardzo mroźna. Nic.
Mrożonko.
Co ci się dzieje? Wiem, gdzie ty stoisz.
No chodź tu do mnie. No kurde.
Pa, pa. Ej, mrożonka z góry, sorry, jak odcinek popsuję, bo y, odcinki, kurde, z moimi sucharami to będzie... To nie będą odcinki.
Aha, okej.
Przynajmniej fajne.
Okej.
Odcinki ze mną to będą niefajne odcinki. Ech.
Musisz sobie mieć te same słuchawki. Wszystkie. Ej, jakbyśmy wszystkie miały te. Jakbyśmy wszystkie, co nie, jakbym wydała te bluzki, co nie, w sensie, no, pancerz bluzki.
Witam. <clears throat> No.
Ten, to powinniśmy wszystkie zdobyć te nauszniki z tej gry. I ten, i... I gacie se, i ten, i takie byfyfy stroje.
Mm.
Rozumiecie?
Mhm.
Tak będziemy nagrywać. Inaczej nie można. Rozumiemy się?
Tak, rozumiem, pani mrożonko.
Tak, dopóki, dopóki czegoś tego, dopóki czegoś takiego nie będziemy mieć, no to będzie, będą rzadko nagrywki.
No co jest?
Dlaczego rzadko?
Kurde, ty zaś murdererem jesteś?
Nie wiem.
Się boję, kurde, każdego.
Nie wiem.
<clears throat> Ja się wykąpię w wannie.
Się komp, brudas.
<clears throat> Muszę się umyć.
Muszę się umyć. Dobra, umyłam się, papa. Ba! Czemu ja się, czemu ja zawsze, kurde, jak ktoś mnie chce zabić, ja najpierw się wydzieram, a potem się chichram.
Remis.
Remis?
No. Czemu nie?
Czemu ja zawsze, jak mnie ktoś chce zabić, to ja zawsze najpierw się wydzieram, to ja zawsze najpierw się wydzieram, a potem się chichram.
Ej,
Jestem niemożliwa, kurde.
ej, dziewczyny.
Mm.
Ła.
To jest bardziej ten, to jest bardziej odcinek przeklinania.
Ej, ale kiedy która, kiedy my niby przeklnęłyśmy?
No, no właśnie.
Ty ciągle mówisz kurde.
No a co, kurde, to jest przekleństwo?
No, ale... No właśnie, nie.
No właśnie, kurde. Ty, ty, ty sama jesteś, kurde, taka.
Nie mogę.
Jezu, wy mi się teraz skojarzył...
No nie, że ja mogę być w końcu kimś innym niż tym głupim czymś niebieskim.
Ej, no. Ej, wy się, te, wy się w lobby śmiałyście jak dwa małe bobaski. Takie hi.
Nie mogę.
Ja też nie mogę.
Olusia, ratuj! Olusia, ratuj mnie, Jezus! Sama sobie zaraz zdecybeluję odcinek.
Usuń dupę.
Olusia, kurde, ratuj! O Jezus, uciekam.
Coś ci nie idzie.
No, a może...
Kurwa. Kurde. Kapibara.
Kapibara, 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 kapibara.
Kapibara, kapibara.
Ja w ogóle nie widzę ekranu.
Zostaw mnie!
Kapibara.
Przestańcie, bo to może mieć prawa autorskie.
Kurde, jak?
Normalnie. Przestańcie, bo kapibara... Ej, ja będę musiała to jeszcze wyciszyć, bo może mieć prawa autorskie.
Ale ja sobie kurde tylko nucę.
No, a Malina śpiewa kapibara, kapibara.
Za coś tam. Dobrze, lecimy. <laughs> Za coś tam, dobra, lecimy sobie tutaj.
Nie lubię żadnej z tych... To jeszcze trochę lubię.
Kurde, weź tam teraz wejść. Wejdź mi. Wejdź tam! Kurde, nie wejdę tam.
Co ty robisz? Ej, nie, to jest...
<laughs> Nie wiem, co napisałam.
Ej, to nie lubię ten, tym dawno nie grałam i ten jest łatwy do tego.
Um, ca...
Aha.
Ej, coś stało Oli?
Ta...
Ej, zacięło mi Oli.
Ja się wyciszam, bo mówisz, że ta piosenka może mieć prawa autorskie, dlatego się sama wyciszam. Sobie śpiewam.
Aha, dobra.
Żebyś miała mniej montowanka. Ja sobie idę na dworek, tak, tak powiem.
Nie no, bo jakby coś, jakby coś, ktoś coś ważnego mówił, bo wiadomo, że czasami się przekrzykujemy i to okropnie.
Sobie idę na dworek.
A jakby ktoś coś mówił podczas tego, kiedy ktoś śpiewa kapibary, no to ten, no to może, wiecie, za, za mogę wymontować ważny dialog.
Mm.
Nie wiem, czy zrozumiecie.
Ej, a, ej, a możemy zagrać teraz w taką w tą grę, co sobie wczoraj, co sobie kiedyś grałyśmy? Tą, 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 wiecie, o co mi chodzi.
No dobra, zobaczymy, no. A ty co to na tam, Malinka?
Co?
To wytłumacz widzom, o co chodzi.
Ale gramy w to, Malinka, w ogóle tak, czy nie?
Ale w co?
No w to, co już się zastrzelaliśmy, to takie, wiesz, co jeden szeryf mówi, że jest szeryfem.
Tak, tak.
No to uwaga, szeryf mówi, że jest szeryfem i reszta graczy se siada, nie wiem, gdzieś tam, zależy od mapy. No i se tam szeryf zadaje pytania
Zobaczcie w filmie.
Zadaję pytania i musimy tak jakby... I ten szeryf musi na kwestii pytań wywnioskować, kto jest mordercą.
A i wszyscy mogą kłamać lub mówić prawdę i to po prostu już od wszystkiego zależy. Też są czasami nie takie pytania, tylko bardziej wyzwania, można powiedzieć. O.
Ja jestem szeryfem.
Okej. Ja nim nie jestem.
Dobrze. Dobrze, a więc ja zrobię takie coś, że ja pójdę na moment i wy pokażecie sobie broń.
Okej, dobra. Ja, nie, nie, nie trzeba, bo ja wiem kto.
Ja też wiem kto, przecież jesteśmy obie, no to wiadomo, że jak jedna nie jest, to druga jest. Jak jedna jest.
Mm.
Dobra, to y, zrobimy, że rzucacie tymi, najpierw sobie zmieniacie broń, rzucacie i, i potem sobie dajecie tą, co teraz macie. I ja muszę zgadnąć, kogo to, ale musicie mnie szybko zawołać, żeby to nie zniknęło.
Dobra, to ja będę wołać.
Dobra, to ty tam stój. Już.
Już.
Szybko, szybko.
Szybko. Widziałeś, jaka była broń?
Gdzie? Gdzie?
Tu stop.
No tam była na ścianie. Yeah.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Ej, ale musimy zmieniać broń yy, po tym, jak rzucamy, czy nie trzeba?
Już.
Już.
Teraz nie, bo macie te same bronie.
Już.
Pożałujesz tego, Malina.
Ona celuje we mnie pewnie.
Pewnie tak. <laughs> Nie, pewnie, pewnie we mnie sobie, kurde, teraz będzie celować i strzeli, nie?
Najgorsze jest to, że tego nie wiem. Aha, dzięki.
Dzięki.
Wygodna jest, bardzo wygodna ta pozycja.
Dzięki.
Nie mogę.
Nie wiem, czy...
Mrożonka.
Nie wiem, czy wszyscy robią taką...
Mrożonka.
Co ci zrobię?
Mrożonka bawi i uczy.
Czemu? Bo zabijam ludzi?
Nie, mrożonka bawi i uczy.
Nie mogę. Ej, dziewczyny.
Nie wiem.
To jest fajne, no co?
Znacie dinozaur Pimpuś?
Nie, bo to ma prawa autorskie, cicho! Mrożonce się potem montować, tego nie będzie chciało, będzie musiała wycinać wszystko.
No, dosłownie, więc cicho bądź, Malina.
Di coś tam. Nie, nie będę tego dalej śpiewać. Możecie sami sobie zaśpiewać, kurde. Kto jest szeryfem?
Ja.
Dobrze.
Ja kliknęłam Malinę.
Idziemy na środeczek?
No tutaj, gdzie zawsze było na tej mapie.
Tak, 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 malinka, malinka. Okej.
Gdzieś tam na ziemi.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Nie śpiewaj tego!
Okej.
Ej, ona to śpiewa, ona to śpiewa. Nie, nie, nie. Proszę tego nie robić.
Nie, to nie jest to.
Ej, ej! Czekaj, ja muszę tu.
Ona to śpiewa.
Nie śpiewam.
Jop.
Nie śpiewaj niczego, bo wszystko pewnie ma prawa autorskie, co zaśpiewasz.
Cicho być, ty.
Dobra. Yy...
Sensei marudna cicho.
Cicho, bądź, bo cię zastrzelę.
A ty jesteś marudna. Ja jestem sensei słoneczna.
Dobra, cicho, czekaj.
Nie. I, i też sensei śmieszek. Ała.
Nie mam pomysł, mam pomysł.
Mm.
Wymyślcie sami zadanie.
Yy, że coś tam, coś tam, że ma... Nie, ja mam zadanie. Że masz wymyślić zadanie.
Literę.
<laughs>
No.
Co ty odwalasz?
Że masz wymyślić zadanie. Co ty robisz?
No, wymyślajcie mi zadanie.
No ty wymyślaj, co my jesteśmy.
Dobra. To samo co wcześniej, nara.
Dobra.
Nie! Tu nie ma kaj rzucić, babo.
A patrz.
Już tu nie mam gdzie.
Patrz.
Nie ma tu gdzie.
Tutaj możecie się tu ustawić i tu rzucić.
Gdzie ty... Gdzie ty poszłaś? Gdzie on to jest?
I ja w lewo.
Nie, nie ma! Nie!
Weź inny człowieku, bo odcinek się dłuży niepotrzebnie, a my tu, ty tu sobie wymyślasz zadanie po prostu.
Ta co robi jakieś kurde kręciołki.
Dobra, nie chce mi się, idę stąd.
To jest takie S P D right round. Ja też się stąd idę.
Nie śpiewaj tego, Jezu! Zabij Olusię, ona jest murder, ona jest murder, zastrzel ją.
Kurde, nie wyjdę. No kurde, co nie? Co za...
<laughs>
Co za kurde? Co za kurde?
No bo co mi już się nie chce czekać, aż Malinka wymyśli te głupie pytania, no.
No bo, za, no bo Malina, kurde, robi albo jedno i to samo, albo se, kurde, stoi i se śpiewa coś.
No tak! Jeszcze z prawami autorskimi.
No, dokładnie. Elo? Kurde, zaklinowała się!
Jezu! Zostaw mnie! Ja byłam grzeczna. O!
Ja będę sobie, ja będę sobie tutaj stać.
Spadłam, wiesz?
Dobrze, spadaj.
A, dzięki.
Kamper do jeżdżenia.
No. A więc tak.
To za to, że mnie Malinka zabiła.
Jak za to życie?
Chciała zabić.
Ale ja, ale ja nie jestem malinka.
I za to, że Malinka niepotrzebnie odcinek dłużyła.
Nie jestem malinka. Ja jestem sensei słoneczna albo śmieszna.
E, za to, że Sensei Maruna ten e, przedłużała odcinek.
Cicho bądź już! Jesteś głupia.
<laughs> Dzięki, wiesz? Dzięki za komplement. Mm.
Nie.
No sensei malinki to sensei malinka, a nie sensei malinki to nie jest malinka.
Sensei Malinka to inaczej, Sensei Malinka to jest inaczej, takie zdrob, takie, takie, taka, takie przezwisko to jest Sensei Maruna.
Mm. Mm.
Nie, wiecie co?
Mm. Ej, to kto, kto jest szeryf?
Zdrowa malinka to jest to samo co zdrowa...
Kto jest szeryf?
A co? Ja jestem szeryf, no.
Bo dalej to chyba robimy, nie?
No dobra, no to gramy to.
No to dalej to robimy, nie?
No proszę, siadaj.
Patrzcie, zdrowa malinka to zdrowa malinka, a, a nie, że zdrowa malinka to...
Jezu, ale chodzi.
To zdrowa malinka to nie jest da, to nie jest jakiś tam...
Sensei Maruna.
Cicho bądź już, Malinka, bo mnie denerwujesz, no. Dobrze. O Jezu. Czekajcie, bo... Dobrze, a więc tak. Mm.
Dobra.
Olusia, kto jest?
Eee, nie wiem.
Na pewno nie wiesz?
Wiem, wiem jedno, że mi, że mi wbiłaś pistolet do, bu do buzi.
<laughs> Dobra, Malinka, jak myślisz, kto jest mordercą?
Ola.
Hmm. A dobra, nieważne, to i tak nie ma sensu, no. E, dobra, nieważne.
<laughs>
Mm. Weźcie... Bum, bum,
Bum, bum.
Bum, bum, bum.
<laughs> Sorry, sorry, myślę.
Bum, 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 bum.
Dobra, dobra, przestań! Dobra, jaki kolor wam się kojarzy z waszą pracą?
Dobrze.
Olusia.
Kurde. Czekaj. Czekaj, muszę pomyśleć, bo zapomniałam, co chciałam powiedzieć.
Mogę ja powiedzieć od razu?
Dzięki. Ale wygodnie, ale wygodnie.
Nie!
Purpurowy. Purpurowy mi się kojarzy.
Za późno.
Purpurowy.
Za późno.
Purpurowy.
Za późno.
Wiem. Ej, mrożonka, stań na mnie.
Ja.
Nie.
Nie będziesz to...
No stań na mnie, na mojej głowie.
Nie, bo będę musiała to też zapikać.
Nie, stań.
Tak.
Proszę cię.
Nie, nie, Malinka, nie rób tego, Malinka, nie rób tego.
Proszę. Proszę.
Nie robię. Nie, nie, nie.
Nie, odsuń się, Malinka, schodź.
Dobra, no kurde, niech wam będzie, no.
No.
Ja wiem, co ona chce zrobić.
Ja też wiem, no myślę, że
Ty, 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 ty.
To jest zakazane, to jest zakazane.
ja bym jej nie zabroniła.
O, to jest zakazane.
Ja bym, ja bym jej, ja bym jej nie zabroniła,
Ty, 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 ty.
Szeryf.
żeby... Dobra, no, chodźmy na dół.
Tu, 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 tu.
Ja kurde.
Czekaj. Tyry.
Ja nie wytrzymam. W ogóle to jest takie trochę już nudne dla mnie, ale okej, gramy w to coś. Ja się topię.
Pala, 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 pa, pala.
No, siadaj tu.
Dobra, już przestaję.
Mrożonka, kto jest morderem?
Nie, bo się utopisz, kurde.
Utopię się.
Utop... Dobra, to ja też się będę topić.
Kto jest morderem, Mrożonka?
Ja.
Kto jest morderem?
Mrożonka. Mrożonka. Dzięki, wiesz.
Ja, bo no, kłamaliście.
Mrożące, żeby nie wierzyć, mrożące.
Noga ci, <laughs> noga ci ucieka. Ej.
Żeby mrożące nie wierzyć, jak śmiech.
Żeby mi nie wierzyć, jak śmiesz. Ciekawe, ile trwa ten odcinek, czy pół godziny, to myślę, że... Myślę, że będziemy kończyć. Co nie?
Dobrze. Pa, pa.
Potem... No Ola!
<laughs> Żegnam.
Zadawaj! Nie!
Żegnam.
Sam, sama żegnaj, jak tak chcesz. Dawaj, ja cię będę
Żegnam, bo mamy czarny ekran i przez to żegnam.
Dobra, no. Jestem szeryfem, no chodźcie tu, no.
Dobrze, idę. Na kanapy, tak? Tak.
Na kanapy.
Co ja robię?
Trochę długą drogę. Wyruszam. Dobra, dobra, czekaj. Ola, weź się powstrzymaj i nie śpiewaj tych piosenek bez praw autorskich, ja cię proszę.
Nie śpiewaj niczego.
Wyrusz.
Dobra, to była szybka runda, właśnie dlatego kończymy to. Czekaj, stań, stań jeszcze tam na środku.
Czekajcie!
To musi być ładne zakończenie.
Kurde, czekajcie!
To musi być ładne zakończenie. Gotowi? I na, ej, na trzy.
Dobra.
Ja robię trzy, dwa, jeden i machamy, wiecie, wiecie, robimy witaj i trzy, dwa, jeden.
Tak.
Pa, pa!
Żegnam!